Tak, zdecydowanie lepiej mi się uczyło, zdecydowanie więcej rozumiałam. Na lekcjach też już jakby trochę więcej ogarniałam w tej chemii i no po prostu mogłam to robić tak też w swoim tempie po prostu, tak? I mogłam oglądać sobie te filmy ile razy tam chciałam. No jednak jak słucham kogoś, kto mi to tłumaczy, to mi to lepiej wchodzi po prostu do głowy. No na pewno mi się podobało to, że były już wszystkie lekcje tak naprawdę nagrane i mogłam w każdym momencie dnia i nocy obejrzeć sobie to, z czym akurat miałam problem. Mogłam sobie odtworzyć dosłownie wszystko, co chciałam, w jakim tempie chciałam, bo na przykład było mało czasu, no to mogłam sobie odtworzyć coś dwa razy szybciej. Jeszcze dużą zaletą było to, że to właśnie było nagrane i mogłam sobie cofać, oglądać ile razy chcę tak naprawdę. Bo co mi się jeszcze podobało tak bardzo, no kontakt tak naprawdę z sobą, że jak czegoś nie rozumiałam, mogłam napisać i dostawałam odpowiedź. No i tak naprawdę jeszcze to, że do każdego filmu były załączone te materiały, czy prezentacja, czy notatki, czy zadania, z których też mogłam korzystać. Wcześniej no to głównie to wyglądało na tej zasadzie, że korzystałam z różnych podręczników, czy to właśnie szkolnych, czy jakichś innych takich, z których w szkole nie korzystaliśmy, z ogólnodostępnych materiałów w internecie i no nie wystarczało mi to tak do końca.
A co dla Ciebie było takim największym problemem, jeżeli chodzi o korzystanie z tych podręczników?
No właśnie nie było takiej osoby, która mogłaby mi to wytłumaczyć, bo podręcznik mogę czytać, czytać, czytać i tak naprawdę to, czy to rozumiem, czy nie, to wyjdzie dopiero później. Taka osoba, która wytłumaczy to na różne sposoby, czy powie trochę innymi słowami, to jest jednak też bardzo ważna w tej całej nauce i tego chyba mi najbardziej brakowało. Co bym powiedziała takiej osobie, która się waha, no to przede wszystkim bym poleciła te lekcje próbne, bo one wyglądają dokładnie tak jak te wszystkie inne z kursu i można zobaczyć po prostu, jak to wszystko wygląda tak od podszewki tak naprawdę i zobaczyć po prostu, czy to jest dla nich odpowiednie, bo to jest, myślę, najlepsza opcja. A poza tym, no to może bym odesłała na twój kanał na YouTubie, bo też można dużo z niego wyciągnąć, zobaczyć, w jaki sposób przekazujesz wiedzę i w ogóle w jaki sposób to wszystko nagrywasz, więc myślę, że te dwie takie opcje bym z pewnością zarekomendowała.